Szczęście Boże, Ewelina Betiuk. Witam Państwa i zapraszam na wieczorne wydanie Informacji Dnia. Wyrażam wolę służenia Ewangelii z odnowioną miłością, pomagając Kościołowi, by coraz bardziej był w Chrystusie i z Chrystusem, podkreślił Ojciec Święty Franciszek podczas spotkania z księżmi i kardynałami. W drugim dniu swojego pontyfikatu kolejny następca świętego Piotra przyjął na audiencji w sali klementyńskiej w Watykanie zarówno księży kardynałów, elektorów, jak i seniorów.
Ojca Świętego powitał dziekan Kolegium Kardynalskiego ksiądz kardynał Angelo Sodano, który zapewnił go, że księża kardynałowie są do jego całkowitej dyspozycji. W przemówieniu do księży kardynałów jego świątobliwość Franciszek powiedział, że czas konklawe pełen był znaczenia nie tylko dla Kolegium Kardynalskiego, ale także dla wszystkich wiernych.
Cardinalizio, ma anche per tutti i fedeli. In questi giorni abbiamo avvertito quasi sensibilmente l'affetto e la solidarietà della Chiesa universale, come anche l'attenzione di tante persone che, pur non condividendo la nostra fede, guardano con rispetto e ammirazione alla Chiesa e alla Santa Sede.
W tych dniach odczuwaliśmy niemal namacalnie miłość i solidarność Kościoła Powszechnego, a także uwagę tak wielu osób, które chociaż nie podzielają naszej wiary, spoglądają z szacunkiem i podziwem na Kościół i Stolicę Apostolską.
Drodzy bracia, nigdy nie ulegajmy pesymizmowi i temu zgorzknieniu, jakie każdego dnia proponuje nam diabeł, mówił do księży kardynałów papież Franciszek.
Non cediamo mai al pessimismo, a quell'amarezza che il diavolo ci offre ogni giorno. Non cediamo al pessimismo
Nie ulegajmy pesymizmowi i zniechęceniu.
e allo scoraggiamento.
Mamy mocną pewność, że Duch Święty daje Kościołowi wraz ze swym potężnym tchnieniem odwagę, by wytrwać, a także poszukiwać nowych metod ewangelizacji, aby nieść Ewangelię aż po krańce ziemi.
Abbiamo la ferma certezza che lo Spirito Santo dona alla Chiesa, con il suo soffio possente, il coraggio di perseverare e anche di cercare nuovi metodi di evangelizzazione per portare il Vangelo fino agli estremi confini della terra. Iniziare dal decano Collegio Cardinalizio, premurosa opera in questa delicata fase di transizione.
Naprzód, drodzy bracia, być może połowa z nas jest ludźmi w podeszłym wieku, mówił papież Franciszek do księży kardynałów. Starość, lubię tak to określać, jest siedzibą mądrości życia, podkreślał.
Va con particolare affetto ai venerati cardinali che, a causa dell'età, anche Benedetto XVI ha acceso nel profondo dei nostri cuori una fiamma.
Starcy posiadają mądrość zdobytą w przeciągu całego życia, jak starzec Symeon czy prorokini Anna w świątyni jerozolimskiej. I to właśnie ta mądrość pozwoliła im rozpoznać Jezusa.
Donamoli questa sapienza ai giovani, come il buon vino che con gli anni diventa più buono.
Dawajmy tę mądrość ludziom młodym, jak dobre wino, które z biegiem lat staje się lepsze. Dawajmy młodym mądrość życia.
Donamoli ai giovani la sapienza della vita.
O godzinie 7 rano Ojciec Święty przewodniczył Eucharystii w kaplicy domu Świętej Marty.
This morning at the house at Santa Marta, he wanted to celebrate Mass at 7 o'clock in the chapel.
Rano w domu Świętej Marty papież chciał koncelebrować mszę świętą w kaplicy.
When the cardinals knew this, several wanted to concelebrate with him, and they did.
Kiedy księża kardynałowie się dowiedzieli, chcieli koncelebrować mszę razem z nim i tak się stało.
And he gave a little homily without any notes, just on the gospel of the day.
Mówił na konferencji ksiądz Tomasz Rosica. Rzecznik Watykanu ksiądz Federico Lombardi poinformował, że papież Franciszek zachowuje swój prosty i zwyczajny styl życia.
Del nuovo Papa nel tempo della dittatura.
Kolejne dni posługiwania Ojca Świętego Franciszka na Stolicy Piotrowej dają bardziej wyraźny obraz tego, jaki może być ten pontyfikat i co przyniesie Kościołowi i światu. Z wyboru szczególnie cieszą się mieszkańcy Ameryki Łacińskiej, którzy w Papa Francesco upatrują podobne nadzieje, jak my upatrywaliśmy 35 lat temu wraz z wyborem papieża Polaka.
Przepiękne krajobrazy, pustkowia, góry i lodowce, serdeczni ludzie, tango i znakomity futbol. Ale Argentyna to też bieda. Kiedyś ten kraj należał do najbogatszych państw świata. Teraz ponad połowa jej mieszkańców żyje poniżej progu ubóstwa. Nasz biedny kraj dostał papieża Franciszka bliskiego najuboższym, mówią mieszkańcy Buenos Aires.
Wierzę, że będzie bardzo otwarty na potrzebujących i blisko najbiedniejszych. Mam nadzieję, że ma wystarczająco siły. To bardzo ważne.
Ameryka Łacińska to zupełnie inny świat, który wraz z wyborem nowego papieża otrzymał nadzieję na zmiany. Niespodziewany wybór na stolicę Piotrową kardynała Jorge Bergoglio porównywany jest do będącego również zaskoczeniem wyboru Karola Wojtyły 35 lat temu.
Per lui, perché il Signore lo benedica e la Madonna lo custodisca.
Nawet słowa papieża Franciszka o wyborze biskupa Rzymu z końca świata były podobne do tych wypowiedzianych przez Jana Pawła II. Mówi się, że tak jak Ojciec Święty Jan Paweł II obalił komunizm w państwach bloku środkowo-wschodniej Europy, tak pontyfikat Ojca Świętego Franciszka może przynieść ulgę mieszkańcom Ameryki Łacińskiej, żyjącym w dyktatorskich reżimach na Kubie czy niepewnej politycznie Wenezueli. Mówi redemptorysta ojciec Henryk Kaczocha, wiceprowincjał argentyńskiej wiceprowincji Resistencia.
I znając trochę rzeczywistość tutaj Argentyny, też taką mamy nadzieję, że właśnie z wyborem Franciszka I będzie coś dobrego dla Ameryki Łacińskiej.
Nie tylko politycznie, ale przede wszystkim duchowo. Kościół latynoamerykański ten wybór na sobie z pewnością odczuje, mówi urodzony i wychowany w Argentynie ksiądz Stefan Moszoro-Dąbrowski.
Jest to świat inny, bo jest to świat, jest to tygiel różnych kultur, jest to przestrzeń, jest to kraj. Ameryka jest młoda, w sensie, że się rodzą dzieci, to nie jest jak Europa. Argentyna ma przyrost naturalny, Brazylia ma przyrost naturalny i to samo Wenezuela i Peru. I Pan Bóg daje pewien sygnał do wszystkich, że no tam mamy potencjał, nie? Kościół musi tam zainwestować, inwestujmy tam, że nie, za 100, 150, 200 lat będziemy widzieć owoce.
W Ameryce Łacińskiej mieszka 40% spośród blisko 2,5 miliarda chrześcijan.
Maravilloso, sobre todo para Sudamérica, para el mundo entero.
To wspaniałe przede wszystkim dla Ameryki Południowej, ale też dla całego świata.
Tenemos mucha esperanza y yo creo que ha sido muy bien elegido y que el Espíritu Santo lo ha iluminado y nos ha iluminado a nosotros.
Mamy wielkie nadzieje związane z Ojcem Świętym. Duch Święty oświecił go, ale też nas.
Y lo
Jedyną rzeczą, o jaką będę go prosiła, to to, by błogosławił, by błogosławił całemu światu. Niech Bóg mu błogosławi.
Jednym z głównych zadań, przed jakimi stoi Ojciec Święty, jest umacnianie tożsamości Kościoła i oczyszczanie go z ludzkich ułomności, mówi ksiądz profesor Waldemar Chrostowski z Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego.
Zagrożenia, którym ludzie Kościoła i sam Kościół powinien sprostać, one biorą się ze wszystkich ludzkich wad, które dochodzą do głosu w najrozmaitszych sytuacjach. Jest to pycha, chciwość, głupota, żądza zysku, żądza kariery. Są to rozmaite układy nieformalne i nieprzejrzyste, które bardzo rzutują na dobro. I oczywiście z tym wszystkim wiążą się też te głosy, które podmywają Kościół, które chciałyby rozsadzić Kościół od środka.
Ojciec Święty Franciszek skierował słowa do księży kardynałów, by nie ulegali pesymizmowi i zgorzknieniu, jakie każdego dnia proponuje nam diabeł.
Di capo di noi nel conclave, grazie tante. Il mio pensiero va con particolare affetto ai venerati cardinali che, a causa dell'età,
Mówił też o pewności, że Duch Święty daje Kościołowi wraz ze swym potężnym tchnieniem odwagę, by wytrwać i poszukiwać nowych metod ewangelizacji. W tych słowach można odczytać kierunek, w jakim będzie podążał ten pontyfikat.
Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sancti.
Kierunek odnowy Kościoła i głębokiego zawierzenia Bogu i Maryi.
Dostawcy gazu pod lupą Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Kontrolerzy wykryli, że żaden nie jest w 100% uczciwy. Tracimy na tym wszyscy, a widać to po naszych domowych portfelach, które według rankingów należą do najchudszych w Europie. Za nami są tylko Włochy i Grecja. Sytuacja jest na tyle poważna, że szykuje się nam wiosna strajków.
Okazuje się, że wszyscy dostawcy gazu w Polsce podpisują z nami nieprawidłowo sformułowane umowy, aż roi się w nich od uchybień. Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów przyjrzał się wzorom umów stosowanych przez 16 spółek. Łącznie wykryto prawie 180 nieprawidłowości, w tym ponad 130 klauzul niedozwolonych. Dostawcy uchylają się m.in. od odpowiedzialności za przerwy w dostawach gazu, mówi prezes urzędu Małgorzata Krasnodębska-Tomkiel.
Mówiąc przykładowo, sytuacja taka, kiedy na przykład z powodu jakiejś awarii nie mamy gazu przez 3 tygodnie w danym miesiącu, natomiast możemy się ubiegać o rekompensatę tylko maksymalnie do wysokości 50% opłaty, którą wnosimy za miesiąc. To jest w oczywisty sposób sprzeczne z prawem.
Niestety konsumenci często są nieświadomi, że mogą skutecznie walczyć o swoje. W efekcie cierpią nasze domowe budżety. Według Rzeczpospolitej jesteśmy na szarym końcu, jeśli chodzi o stabilność naszych domowych portfeli. Tak wynika z badań firmy Genworth. W tym badaniu im niższy wynik, tym większa niestabilność finansowa. Polska osiągnęła 13 na 100 punktów. Jesteśmy mocno poniżej średniej Europy. Za nami są tylko Włochy i Grecja.
Większość dochodów naszego społeczeństwa pochodzi z pracy. Stąd jeżeli tej pracy nie ma albo praca jest zagrożona i to mamy podobną sytuację jak w krajach takich jak Portugalia, Hiszpania, Włochy czy Grecja.
Podsumowuje Andrzej Sadowski, ekonomista Centrum imienia Adama Smitha. Problemy finansowe ma wielu Polaków. Teresa Rejman z Rzeszowa o oszczędzaniu nie myśli, bo nie ma z czego.
Nie da się już oszczędzać. Naprawdę nie ma z czego już. Tak są wyśrubowane ceny artykułów spożywczych i utrzymania domu i w ogóle warunków życia, że po prostu nie ma z czego oszczędzać.
Wyniki badań nie dziwią opozycji. Bezrobocie rejestrowane w lutym wyniosło 14,4% przy ostro hamującej gospodarce, zaznacza Marcin Mastalerek z Prawa i Sprawiedliwości.
Rząd całkowicie nie radzi sobie z sytuacją gospodarczą, dlatego ciągle słyszymy o in vitro, ciągle słyszymy o związkach partnerskich, ciągle słyszymy o jakichś tematach zastępczych.
Niezadowolenie społeczeństwa jest coraz większe. 26 marca Śląsk zostanie sparaliżowany na skutek czterogodzinnego strajku generalnego. Rozmowy rządu ze związkowcami zakończyły się fiaskiem.
Forma protestu jest przesądzona. Apeluję tylko i stąd zapowiadam list razem z ministrem pracy do każdego zakładu w Polsce, do każdej organizacji związkowej, aby ta forma protestu, która zostanie przyjęta na przykład 26 marca, nie była formą, która pogorszy funkcjonowanie ich własnych zakładów.
Strajk rozpocznie się o godzinie 6 rano i potrwa do 10, obejmując m.in. kolej, komunikację miejską i ciepłownictwo, górników i hutników. Solidarność domaga się od rządu m.in. pakietu antykryzysowego dla firm czy utrzymania dotychczasowych regulacji w kwestii emerytur pracujących w szczególnych warunkach. Protesty popiera Mariusz Błaszczak, przewodniczący Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość.
W Polsce żyje się coraz trudniej, ludzie są z tego niezadowoleni. Mamy do czynienia z ograniczaniem swobód obywatelskich. W końcu kilkaset tysięcy ludzi w Warszawie 29 września ubiegłego roku przyszło i manifestowało za tym, żeby swobody obywatelskie w Polsce były przestrzegane i przeciwko działalności rządu.
Dodatkowo Solidarność Ochrony Zdrowia zapowiada strajk na 8 kwietnia przed Ministerstwem Zdrowia. Z początkiem wiosny szykuje się wielka fala protestów społecznych.
Odwołane zajęcia w szkołach, zamknięte lotnisko w Świdniku, kilkukilometrowe korki to atak zimy na południu kraju. Obfite opady śniegu ograniczają widoczność na drogach, a zawieje i zamiecie śnieżne utrudniają po nich jazdę. Drogowcy nie nadążają odśnieżać. Policja apeluje o ostrożną jazdę i rozsądek. Na Podlasiu bez prądu jest prawie 5,5 tysiąca odbiorców. Takiego śniegu mieszkańcy województw lubelskiego, podkarpackiego i małopolskiego nie widzieli od początku zimy.
Od wczorajszego wieczora w niektórych miejscach spadło nawet pół metra białego puchu, mówi Stanisław Szynali, kierownik Wojewódzkiego Centrum Zarządzania Kryzysowego w Rzeszowie.
Ta intensywność w ciągu tak krótkiego czasu, bo trzeba tu powiedzieć, że w rejonie Rzeszowa spadło w granicach 20 cm śniegu, na południowo części województwa troszkę więcej.
Silny i porywisty wiatr wiejący w porywach do 85 km na godzinę powoduje zawieje i zamiecie śnieżne. To utrudnia ruch na wielu drogach, zauważa podkomisarz Marta Tabasz-Rygiel z zespołu prasowego Komendy Wojewódzkiej Policji w Rzeszowie.
Najtrudniej jest w terenach podgórskich, tam gdzie są podjazdy, nierzadko dość strome. W zasadzie tam samochody bez łańcuchów mają ogromne problemy, żeby te wzniesienia pokonać.
Ślisko jest także na najbardziej uczęszczanych trasach. Zarówno kierowcy aut osobowych, jak i tirów poruszają się bardzo wolno. Nie lepiej jest na drogach powiatowych. Kiedy możemy się spodziewać poprawy pogody?
Jutrzejszy dzień przyniesie nam już w całym kraju pogodę słoneczną. Niewielkie opady śniegu, a właściwie ich możliwość jest spodziewana jedynie na krańcach wschodnich. Wiązać się to będzie z rozpogodzeniami. W związku z tym dzisiejsza noc będzie z bardzo niskimi temperaturami powietrza. Prognozujemy od minus 14 stopni Celsjusza na Suwalszczyźnie do około minus 5 na zachodzie.
Podkreśla Grażyna Dąbrowska, synoptyk Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej. Za tydzień kalendarzowa wiosna i aura za naszymi oknami zacznie się zmieniać. Od poniedziałku ma być już znacznie słoneczniej i cieplej, nawet do 8 stopni na obszarze południowo-zachodniej Polski. W jednym z gdańskich mieszkań położonego w centrum miasta doszło do potrójnego morderstwa. Wczoraj po południu policja znalazła zastrzeloną kobietę, mężczyznę i 14-miesięczne dziecko. Motywy zbrodni nie są znane. Ze wstępnych ustaleń wynika, że nie były to porachunki gangsterskie. To była normalna rodzina, powiedziała dziennikarzom Renata Klonowska, szefowa prokuratury rejonowej Gdańsk-Śródmieście.
Ciała trzyosobowej rodziny znaleziono w mieszkaniu w kamienicy przy ulicy Długiej w centrum Gdańska. Jak powiedziała rzecznik prokuratury apelacyjnej w Gdańsku, z taką sprawą śledczy nie mieli do czynienia od wielu lat.
Sprawa, z jaką mamy w tej chwili do czynienia, jest wyjątkowa. Zginęły 3 osoby, w tym półtoraroczne dziecko. W związku z tym udzielenie szerszych informacji na temat śledztwa jest w tej chwili niemożliwe, gdyż każda informacja, która by mogła być przeszkodą w tym śledztwie, może wpływać na to śledztwo. W związku z tym na chwilę obecną jest informacja taka, że Prokuratura Apelacyjna w Gdańsku przejmuje do prowadzenia to śledztwo.
Rodzina mieszkała tu od kilku lat i wynajmowała mieszkanie. Kobieta w wieku 30 lat była z zawodu kosmetyczką, a 33-letni mężczyzna prowadził działalność gospodarczą. Za pośrednictwem internetu zajmował się handlem.
Kolekcjonował antyki i zabytkową broń. Policja nie wyklucza, że część tej kolekcji została zabrana przez sprawców lub sprawcę.
Komendant Wojewódzki Policji w Gdańsku powołał specjalną grupę. To są nasi najlepsi specjaliści, którzy będą pracować nad rozwiązaniem tej sprawy. Policjanci nadal pracują na miejscu zdarzenia, jak i kryminalni, zbierając informacje. Ustalamy świadków, przesłuchujemy ich, zabezpieczamy monitoring, to jest zarówno monitoring miejski, jak i wszystkich instytucji. Dodatkowo uruchomiliśmy telefon 0800 677 777. Prosimy wszystkie osoby, które mają jakiekolwiek informacje na temat tego zdarzenia, o kontakt z nami. Każda, nawet najmniejsza, z pozoru błaha informacja może okazać się ważna dla tej sprawy. Jeżeli chodzi o przeszukanie i oględziny tego garażu, nadal trwają czynności naszych dochodzeniowców. Natomiast saperzy, jak i nasi specjaliści, pirotechnicy już pojechali, nie ma niebezpieczeństwa, nie znaleziono tam materiałów wybuchowych, nie będzie ewakuacji, mieszkańcy są bezpieczni.
Na miejscu zbrodni policja ciągle prowadzi czynności dochodzeniowe. Wstępne oględziny wskazują, że do zabójstwa doszło w środę wieczorem.
Na zakończenie jeszcze spójrzmy na prognozę pogody. Noc z opadami śniegu na Pomorzu, Lubelszczyźnie i na Podkarpaciu. Temperatura od minus 12 stopni na Podlasiu, minus 10 w Wielkopolsce, w centrum i na Lubelszczyźnie, minus 9 w Zachodniopomorskiem, w Małopolsce i na Podkarpaciu, do minus 7 na Pomorzu. Wiatr słaby i umiarkowany północno-zachodni, ciśnienie 1000 hektopaskali. Jutrzejszy dzień z większymi przejaśnieniami i bez opadów. Termometry wskazywać będą od minus 4 stopni na Lubelszczyźnie i na Podkarpaciu, minus 3 na Podlasiu, minus 2 w centrum, minus 1 w Wielkopolsce i w Małopolsce, 0 na Pomorzu, do 1 w Zachodniopomorskiem i na Dolnym Śląsku. Wiatr słaby i umiarkowany zmienny, ciśnienie 1008 hektopaskali. A już za chwilę program publicystyczny Polski Punkt Widzenia, gościem którego dzisiaj będzie ksiądz Stefan Moszoro-Dąbrowski, urodzony i wychowany w Argentynie. Zapraszam Państwa na ten program, a w imieniu całego zespołu Informacji Dnia dziękuję za uwagę i życzę spokojnej nocy. Z Panem Bogiem.